Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ignacy. Moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z naszych quizów. Słuchajcie, co na dzisiaj? Dzisiaj, to tak jak było na ostatnim odcinku, dwa GeoGuessry, dwa razy quizy, więc tam łącznie 4 odcinki powinny być w takim setupie. Zdjąłem marynarkę, bo ona robiła większą trochę interferencję z tego, co widziałem. Jeszcze możemy sobie zobaczyć, nawet na powiększyć troszkę kamerę i ten, ale ta koszulka już aż takiej interferencji nie robi, więc aż tak źle nie jest. Swoją drogą, wrzucam historię z Familiady. Jak przyszedłem do Familiady, miałem na sobie koszulę w takie paski miałem, drobno, te drobne paski. I pamiętam, przyszedł do mnie taki pan reżyser stamtąd z Familiady, jak mnie opieprzył, że ola Boga, bo to jak to tak można przychodzić do, jak można tak przychodzić do telewizji w czymś takim? Mówię, nie, menedżerka mi nic nie powiedziała, zresztą przyszedłem wtedy w zastępstwo, miałem być za Izaka. Pamiętacie zresztą? Albo za Izaka, albo za Igora Ignacego. No więc, nie wiem, się do mnie spruł, no mówię, to sobie proszę iść do tej menedżerki się wykłócać o to. To, tak pamiętam, taki chodził w berecie, taki lamus. Ale dobra, trudno. Dobra, słuchajcie, dzisiaj co? 3 quiziki. Co to za sport? Powiedzcie, jak tam u was już przedświątecznie, bo jest gorąco, w robocie mamy strasznie gorąco. Jest ten okres taki, że trzeba się ponagrywać do przodu, porobić wszystko. Ja sam też się na Ignacego też nagrywałem do przodu, bo odcinki chcę aż do stycznia zrobić, bo jeszcze mój montażysta wyjeżdża sobie z rodziną swoją jedzie na święta za granicę, więc no tym bardziej do przodu. Dobra, co to jest za sport? To jest Formuła 1? Okej. Tutaj mamy chyba tenis ziemny? To jest tenis stołowy. Okej, a to łyżwa to jest chyba hokej. Nie, hokej był niżej w takim razie. Tutaj, a to był hokej. To jest łyżwiarstwo figurowe? Nie? To co to może być? A, nagrywam się, nie? Nagrywam się, dobrze, dobrze, dobrze. Co to jest? Wyglądało to jak łyżwa, nie? Jeżdżąca tutaj. Co jeszcze jeździ po takim lodzie? Chyba że to jest narta? Nie, no to nie jest narta. Nie wiem. Dobra, to jest kolarstwo torowe chyba. Okej, kolarstwo. Tu mamy badminton. Badminton, tak się pisze. To? Minigolf? Czy golf? Okej, golf. Tu są kręgle, czy bowling kręgle. To jest curling. Jak się pisze curling? Dobra, czekajcie, tu jest podnoszenie ciężarów. To jest tarcza łucznictwo chyba. A wiecie, skąd to wiem? No mniej więcej mieliśmy taki koncept, że jak mieliśmy te w mapę z rzutkami i tak dalej, testowaliśmy różne rzeczy, na przykład korkową tablicę i tak dalej. I w końcu nasza rekwizytorka wykminiła, że najlepszą rzeczą do wbijania, która jest stabilna i się nie psuje i w to ładnie wchodzą rzutki, była właśnie tarcza, ta podkładka łucznicza i to najlepiej działało. To jest futbol amerykański chyba.
A, tak jest napisane, ok. Tu mamy... A, może to jest rzut oszczepem. A to... Snowboard. I teraz tak, tu został mi ten curling i to. Może to jest jakieś bobsleje? Nie. Nie. Jak się pisze ten curling? Nie wiem, jak się to pisze. Ciekawe. Bardzo ciekawe. Przyznam bez bicia, że naprawdę nie wiem. Przepraszam, tak przeklikuję, ale mówię, sprawdzam cały czas to samo, to ostatnim. Po prostu to jest jakby w kolejności dla mnie drugi odcinek, który nagrywam i się jeszcze trochę martwię. Ciężko mi powiedzieć. No dobra. Łyżwy po prostu. Dziwne, łyżwiarstwo. Curling pisze się przez curling. Dobra, no to jest ten głupek, bo to w takim razie więcej ludzi wiedziało. I te łyżwy, widzę, że nie tylko mnie to zmyliło. No dobra, ale bardzo Ci dziękujemy, Powerku, za wysłanie ładnego quizu. Tego chyba robiłem kiedyś, ale nie jestem pewien. Poczet królów pędzla Bacciarelliego. Tak? Poczekajcie, Bacciarelliego. O, jest to mniej znany wizerunek królów, ale wciąż gdzieś się przewija. Zachęcam do spróbowania swych sił. Elementy utrudniające. Postaci nie po kolei, yellow box, brak podpowiedzi i mogę powiększyć obraz. Dobra, to jest chyba tak, Bolesław Chrobry. To jest Stanisław August. O, to jest akurat znany. August Poniatowski. To jest August II Mocny. Korybut Wiśniowiecki. Jadwiga? Nie. To jest Łokietek. To znam też ten wizerunek. Jan II Kazimierz. To jest Batory. To jest chyba Kazimierz Wielki. Ty jesteś Zygmunt August? Jan Olbracht? A może Kazimierz Jagiellończyk? O, dobra. Aleksander Jagiellończyk. A, okej, dobra. To jest Stefan Batory. O, to akurat, o, dobra, to jest Jan III Sobieski.
Nie. Ty, a tego to nie było? Może ty jesteś Zygmunt III Waza? O, ty byłeś. To jest August. Tak. Trudne. Znajdźmy jeszcze Kazimierza IV. On jest taki pulchniejszy, zawsze był większy chłop podawany. A może ty jesteś Zygmunt Stary? O, no właśnie. Jak stary, siwy, to tak mnie naszło. A ty kim byś mógł być? Nie. A to może ten Henryk Walezy, tak o, francuski taki na ten. To jakiś z tarczą. A Jagiełło? Gdzie był ten taki nasz klasyczny Jagiełło? I ty kim byś był? Jak mieliśmy lekcyjnych? Olbracht. Zygmunt III. Czekajcie. Dobra, był tak. Henryk Walezy. Batory. Potem był Zygmunt III Waza, Zygmunt IV Waza, Jan Kazimierz, Sobieski, Korybut Wiśniowiecki, czy Korybut Wiśniowiecki, Sobieski, August II, August III, Poniatowski. Kim ty byś mógł być? O, nie. Kim ty byś był? A ty jesteś Jagiełło może? Ha. A to może być... Nie. A, jeszcze jest Warneńczyk gdzieś powinien być. Który jest taki rycerz największy z nich? O, to. Tak, to pasujesz mi. A ty? O, Jan Olbracht, dobra, jest. Aleksander... Kazimierz Jagiellończyk? Kazimierz Jagiellończyk. No ten tak późno wygląda jak król. To jest jakiś starszy i to jest też jakiś starszy.
Kogo mi brakuje? Zygmunt III Waza. Władysław IV. Brakuje mi Władysława IV. A, to może być Władysław. Tak. Władysław IV i Jan Kazimierz jest. Wiem, kto to jeszcze to może być. Jezu, jak on się nazywał? Od Sasa do Lasa, Leszczyński. Nie, Jezu, jak on się nazywał, nie pamiętam. Dobra, no nie wiem, słuchajcie. Zygmunt II August, dobra, o nim zapomniałem, że był taki król. Ostatni przedelekcyjny chyba, tak? Wacław II to czeski, nie wpadłbym na to. Władysław II Jagiełło, a to był Jagiełło, okej. Ludwik, a węgierski, Andegaweński, to różnie się nie mówi. Dobra. No ale zgadłem takich mniej popularnych. Wacław II to był chyba najtrudniejszy i Ludwik Węgierski. Widzę, że dużo ludzi miało problemy. Dobra, dobra, bardzo ciekawy quizik. Jeszcze sprawdzę, przepraszam, że tak sobie będę przeskakiwał. Nie to, o to. Tu wszystko się dobrze nagrywa. Dobra, gitara, okej. No i słuchajcie, poprawiony widzę, że jest ten quizik, bo był podobny, ale stwierdziłem, że teraz widzę, że jest poprawiony, jest faktycznie dużo więcej. W tej części kilku youtuberów się powtarza, ale w następnych będzie tak, że jeden program, jeden youtuber. Dobra, lecimy. Familiada. Gimper będzie w kilku. Tu był Cybermarian, był Poszukiwacz i był Naruciak. Dobra. W Tańcu z Gwiazdami kto był? Damian Kordas. On był też w Hell's Kitchen chyba, czy nie? Tak mi się wydaje. A jest ten Oddaj Fartucha. On był chyba z Hell's Kitchen. Kto był tak? Little Monster 9. Kurde, nigdy nie wiem. Dobra. O, co ja zrobiłem? Halo. Ameryka Express to byli Fat Lovers znani. Fit Lovers. Głodne kawałki. Kto tam jeszcze grał? Mamiko? Darni? Kto to jeszcze występował w tych głodnych kawałkach? Wiem, kto grał. Ten. Ogiński. Piotr Ogiński jest. I on w Hell's Kitchen był też. Ktoś jeszcze był. Ten. Jak on się nazywał? Bartek bez przepisu. No, Agent Gwiazdy to był Kord. Był Mrozik. Wiktor. No i był Kordas. Damian. Kordas. Voice of Poland? Wielki test o internecie. A Mandzio był jeszcze. A tak? A, tak to zrobiliście. Kuba Wojewódzki. Abstrahuje. Byli ugotowani. Co to było ugotowani do cholery? Wiem. Tak, tam był Adbuster z dupy. A, z D, W, P, Y. Tam była Paulina Mikuła.
Jezu, jak on się zwie, jej kanał. Mówiąc inaczej. Tam była jeszcze... W Ugotowanych była chyba Seksmasterka. Była. O Jezu, Lil Masti. <laughs> Dobra, przepraszam. Kto jeszcze z nimi tam żar? Był Maciek. Była Paulina, był Buster. Kto jeszcze tam z nim był czwarty? Jakaś dziewczyna chyba. Kto mógł być? Lisie Piekło? Ktoś tam był. Voice of Poland jak... No nie wpisuje mi ten Kordas, mi nie wskakuje. To jest Damian? Czekajcie, przepraszam, aż nie jestem zły na siebie, bo on był w Agencie Gwiazdy. Przepraszam, że to zrobię, ale sprawdzę z telefonu. Jak on się zwał? Kordas. Damian Kordas. Czekajcie. Damian Kordas, no jak cholera, uczestnik Tańca z Gwiazdami, cyk, no. Przepraszam, że to zrobiłem, ale... Damian Kordas. Damian Kordas. Kordas Damian. Nie wiem. W TZG Magda Bereda? Kto jeszcze był? Makademian Gler ma kanał? Tamara Gonzalez Perea. Kto tam jest jeszcze? Kuczaj? Kuczaj? Kto z nich jeszcze ma kanał? No była ta Little Monster, ale tego nie pamiętam. Jeszcze kogoś mi brakuje w ugotowanych i w tych głodnych kawałkach. Kto tam występował w tych głodnych kawałkach? Pamiętam, że był Mamiko, Darnie, Ogiński, Poszukiwacz. Darniego nie dali tutaj, nie wiem z jakiego... A nie, jest Mamiko, a Darniego nie dali tam. Kto tam jeszcze był? Nawet nie wiem. I Agent Gwiazdy to był właśnie Kordas i Voice of Poland. Pojęcia nie mam już teraz. Dobra, dajmy, zobaczmy to. Little Monster 96. Kuczaj przez Q. Przepraszam, letni? W Hell's Kitchen? Wobec obiektywu tam była i topowa dycha. O Jezu, nigdy bym na to nie wpadł. Mafaszyn. Rezigiusz, albo był prowadzącym. Agent Gwiazdy był Kordas, na milion procent. No nie pieprzcie mi głupot. Był Kordas. I Kordas był też TZG, a nie Kuczaj. Kiedy to zrobiony quiz? November 27. Ty, ziomeczku, to zaktualizuj, bo November 27 to już Kordas chyba nawet wygrał Taniec z Gwiazdami, tak to be honest. Więc i on agenta zresztą też wygrał. To tak ode mnie podrzucam. Dobra, słuchajcie, tyle na dzisiaj. Poprzedni odcinek był krótszy, ale ten jest tak troszkę dłuższy, więc bardzo serdecznie wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Ja byłem Ignacy, byście wy, a to, moi drodzy, był Jetpunk. A my widzimy się już jutro. Cześć!